Witajcie kochani. Dzisiaj jadę do miejscowości Ore, jak Oreo. W Danii zostałem zaproszony przez Marcina i Magdalenę, Lenę. Polacy, nie Polacy, tylko Duńczycy mówią na nią Lena. Tak mi wytłumaczył Marcin. Dzisiaj będę gotował w ich ogrodzie. Zobaczymy, co tam zrobimy. Zapraszam Was, oglądajcie odcinek. Witamy ponownie w miejscowości Ore.
Ore.
Ore, Ore jak Oreo, jak mówiłem Wam podczas podróży z Marcinem, mężem Leny.
Tak.
Leny, tak?
Moim mężem.
Dlaczego Lena? Magdalena, Lena.
Ja mam na imię Magdalena, ale przyjechałam tutaj do Danii, Duńczykom bardzo ciężko było mówić Magdalena. Mówili tak dziwnie Magdalinę.
No a oni też, jak moje nazwisko mają już czeski, to oni cieśki, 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 cieśki.
Nie, ciężko, tak, tak.
No dobra, nieważne. No może powiemy, dlaczego ja tu przyjechałem, jak ja się tu znalazłem. Wstawiłem post na internecie i dlaczego ja? Dlaczego żeście?
Wiesz co, znalazłam się na grupie po prostu, a że jesteśmy taką rodziną otwartą na wszelkie
Mhm. Mhm. Wyznania, wyzwania.
dokładnie, na wszelkie wyzwania, także postanowiłam napisać do ciebie, no i tak się to szybko skończyło, w sumie w środę, tak?
Tak.
Się poznaliśmy tak wirtualnie, a dzisiaj na żywo.
No. No, środa, czwartek, piątek, sobota już jestem i mam więcej propozycji. Będę jeździł teraz po Danii. Jak dobrze pójdzie. Też nie wiem, czy też tu nie wrócę, nie zrobimy następnego odcinka.
Zapraszamy, zapraszamy.
Może Marcin będzie chciał, no, albo sam będę robił, zobaczymy. Wszystko przed nami. Jak ci się gotuje? Co gotujecie w Polsce?
W Danii?
To znaczy, co gotujecie tu, w Danii?
Wiesz co, ty gotuję typowo polskie jedzenie.
Mhm.
Bigosiki mam poszykowane w zamrażalce, gołąbki, tylko odgrzewamy sobie.
A czy oni, Duńczycy, mają takie jakieś danie charakterystyczne, które ja bym powinienem kiedyś ugotować?
Wiesz co, możesz spróbować flæskesteg.
Co to jest?
To jest schab ze skórą.
No.
To nacinasz, wkładasz właśnie te liście laurowe, zasypujesz solą, że ta skóra musi się zrobić chrupka i zapiekasz to.
Rozumiem. Aha. No.
To jest odpowiedni tam proces całego. Ja na przykład jak robię, to ja na cały dzień zamaczam skórą do dołu w soli, żeby wyciągnęła wodę ze skóry.
Rozumiem. Ja tu już coś takiego widziałem. No.
Tak, wtedy to się robi chrupkie, nie? Bardzo dobre.
Okej.
No, my wszyscy jemy.
Nie no. To muszę zrobić coś takiego. No dobra.
Naprawdę jest dobre.
Moi drodzy widzowie, zobaczcie. Nie ma lipy, tu się gotuje. Tu się gotuje, tu są zioła.
<laughs> Dokładnie.
To co, ale co, teraz może ja powiem, co bym wam przygotował. Ja przyjechałem z kawałkiem łososia.
Wprawdzie mam już film o łososiu. Jednym. Postanowiłem zrobić drugiego, zbliża się okres grillowania, tylko od razu na początku zaznaczam. Możecie go zrobić na patelni, <clears throat> przepraszam, grillowej w domu. Moim zdaniem też możecie go włożyć do piekarnika, zrobić w piekarniku. Ja go zrobię w marynacie, zaraz wam opowiem o marynacie, tylko może w międzyczasie my sobie możemy konwersować dalej.
Mhm.
Uprażymy sezam do tego.
Sezam.
Ja posolę, popieprzę rybę.
Dużo tego sezamu?
Tak na oko, bo to będzie na tą rybę, żeby posypać. To może, no tak,
Dobra, ja już to będę...
do ustrojenia. Ale powiedz, ile lat, ile czasu mieszkacie?
Wiesz co, my mieszkamy tu od 2010 roku. Czyli zaraz będzie 11 lat. We wrześniu będzie 11 lat dokładnie.
Ale aż 11 lat już mieszkacie.
Mhm.
Mhm.
Przyjechałam do Danii typowo za mężem, bo mąż już tu wcześniej pracował 3,5 roku, ja byłam z dwójką dzieci sama. No i już trochę nam zaczęło doskwierać, wiesz, samotność, nie?
Mhm. Rozumiem.
No i przyjechałam, ja wiem, czy ja żałuję? Chyba nie żałuję, no. Mam najbliższych przy sobie, tak? To jest najważniejsze.
Tak, rodzinę.
Rodzina, no dokładnie.
Ale jeździcie do Polski, odwiedzacie Polskę?
Wiesz co, wcześniej jeździliśmy często, bo tęskniliśmy bardzo. Nie mogliśmy się tutaj za... Ja przynajmniej przez pierwsze 2 lata miałam takie stany takie już, wiesz co, takie, żeby nie nazwać depresyjne, wiesz?
Zaklimatyzować. Aha.
Bardzo tęskniłam za Polską, ale jak dostałam pracę, bo ja tu 2 lata byłam bez pracy, ciężko mi było dostać, nie miałam też prawka, nie?
Mhm.
No, zrobiłam prawko i dostałam pracę, także teraz mam i rodzinę, i pracę, i wiesz co, chyba mi więcej do szczęścia nie jest potrzebne. Kupiliśmy dom.
No tak.
No, mam, widzisz, mam malutki ogródek, pieska mamy małego, jest fajnie.
No, ogródeczek. No, ja nie wiem, nie jestem pewien, nie wiem. Już kiedyś rozmawiałem z moją Anetką o tym, że czy by się przyprowadzili, bardziej się obawiam dzieci. Moja córka jest bardzo związana z klubem piłkarskim, bo ona ma 11 lat, gra w piłkę, ale tylko że ona ma jeszcze jobla, bo ona gra z samymi chłopakami, nie gra z dziewczynami, lubi rywalizować w ogóle na cały klub, jest jedyną dziewczynką.
Aha. Aha.
Wiktor mi się wydaje, żeby się odnalazł, to jest czteroletnie dziecko.
Wiesz co, mówią, że im młodsze dziecko, tym szybciej się zaklimatyzuje.
Mhm.
Kaja miała, do trzeciej klasy zaczęły chodzić, nie?
Mhm.
No, o, już mogę wyłączyć.
No to dobrze, to wyłączmy.
I wiesz co, a Miłosz miał 2 latka, 2,5 roku miał, jak przyjechaliśmy, nie?
Aha, to postaw to proszę. Mhm.
No, i także oni się bardzo szybko zaklimatyzowali. Kaja chyba, ty w ogóle nie miałaś problemu, nie? Bo ja tak mówię, bo Kaja
Kaja jest za ten, bo Kaja mówi, mama mówi do Kai, bo Kaja jest operatorem.
jest operatorem. Tak.
Czyli dzieciaki się zaklimatyzowały tutaj.
Tak, bez problemu.
No okej. Nie wiem, pomyślę, zobaczę.
Na razie
Słuchaj, tak jak ja jestem obywatelem świata. Ja jak mam najbliższych, to ja mogę w każdym zakątku mieszkać.
rozumiem.
No.
No ale tu jest spokój, tu jest taka oaza spokoju, tak mi się wydaje.
Wiesz co, tu jest oaza spokoju, ale na dłuższą metę to mi się wydaje, to jest trochę za bardzo spokoju. Tak jak przynajmniej jeżeli chodzi o mnie, nie?
Rozumiem. Aha.
Ja potrzebuję taki trochę hałas.
Rozumiem. Okej. Dobra, mój temat na dzisiaj to miało być hejt. Może nie, zaraz wrócę do tego, jak już sam zacznę robić marynatę. To zaczynamy robić marynatę do ryby. No okej. Ja już jestem sam. Bo w końcu nie będziemy w dwójkę mieszać w jednej misce. Przystępujemy do zrobienia marynaty pod mojego łososia, który trafi później. To jest oczywiście świeży łosoś, który trafi później na grilla. Grillujemy z jednej strony jakieś 8 minut, z drugiej no do 10 minut. Bynajmniej ja tak próbuję robić, a zawsze wszystko robię na oko. A więc dajemy sos teriyaki. W jednym filmie nie potrafiłem tylko wymówić, co powiedziałem, teriatyki chyba, czy coś takiego. Dajemy sos teriyaki. Dajemy odrobinę imbiru. Dajemy. Oczywiście ja mam to pokrojone. W przepisie, w którym widziałem, to było starte na tarce. Ja sobie pokroiłem w drobną kosteczkę. Dajemy czosnek do marynaty. Nie obeszłoby się bez papryczki chili. Dajemy odrobinę miodu, czyli odrobina to dużo jak dla mnie. Sok z limonki. O, się to. I wszystko razem mieszamy. A dziś chciałem z wami porozmawiać na temat hejtu. Ostatnio mnie dotknęło to, że ktoś tam zblokował mi Facebooka. Nie wiem, po co to zrobił. Tak jak już mówiłem, nie wiem, może wulgarnie, nie wulgarnie. Miał ściśniętą dupę. Może za często mnie widywał na Facebooku. Ale w ogóle. Co ja chciałem? Jeszcze trochę soku. Zaraz porozmawiamy, tylko dokończę Marynatę. Powtórzę. Sos teriyaki, imbir, czosnek, papryczka chili, sok z limonki i miód. I to wszystko. Do tego wkładamy rybę i zostawiamy na... Nie. Nie. Zostawiamy na 2 godziny. A ja z wami jeszcze chwilę porozmawiam. Bo właśnie mój operator chciał wyłączyć kamerę. Widzicie, wszystko jest na żywioł. Nie ma nic ustawianego. Odnośnie hejtu. Nawet zacząłem śledzić TikToka. Założyłem sobie TikToka. Mam tam parę filmików. Mnie tam jeszcze nikt nie zhejtował, ale jest tam taka para. Widać, młoda dziewczyna, starszy gość troszeczkę, od niej starszy. Jadą po nich jak nie wiem po kim. Nie wiem, po co to ludzie robią. Ci, którzy hejtują. Nie wiem, człowieku, zastanów się czasami, co robisz, siedzisz przy tym komputerze, może zrobisz komuś krzywdę, może na mnie to się odbija. Jak, nie wiem, piłeczka od ściany, ten hejt. Ale ktoś, nie wiem, jak przeczyta coś złego, to może, nie wiem, dostać depresji nawet. Faktycznie ta kobieta, nie wiem, tam ta dziewczyna nie umie tańczyć, ale widać, że jara się tym, co robi. Bawią się z tym chłopakiem. Nawet ja, jak szukałem pracy w Danii, napisałem ogłoszenie, że szukam pracy, to też mnie ludzie hejtowali. Nie wiem po co. Zauważyłem, że jak teraz ostatnio, teraz jest pandemia, ludzie pytają, jak przejechać za granicę, tak, jak przejechać przez granicę, czy potrzebny test, czy nie. Oto ludzie już jak hieny, wszyscy piszą. Po co? Na co? Po to jest internet, żeby się pytać. Nie wiem po co. W ludziach tyle jadu. Myślę, że za granicą my powinniśmy się wspierać. Ja kiedyś byłem w Berlinie. Mieliśmy taką sprzeczkę z ciapatymi. Nas było trójka. Mało nie doszło do rękoczynu. Po 5 minutach tych ciapatych było chyba z 20. A tu mi się wydaje, żeby Polakowi się działa krzywda, szedłby drugi Polak, odwróciłby się i by poszedł. Nie wiem, ja bym długo o tym rozmawiał, o nienawiści, o hejcie, bo ja też nie byłem święty.
Ja do wieku 18 lat to też byłem diabeł. Też biłem się z ludźmi, non stop się biłem. Ci ludzie, którzy mnie pamiętają ze szkoły, to pewnie też miło mnie nie wspominają. Ale ja wiem, czy warto. Ja wiem, że już nie warto. Mało nie straciłem swojego życia, doceniam życie. Nie mówię, kochajmy się wszyscy. Nie wiem, bądź po prostu dla siebie mili. Nie chcesz pomóc drugiemu człowiekowi, nie pomagaj. Dla mnie zaskoczeniem było to, jak wrzuciłem teraz właśnie post ostatnio, bo u mnie, tak jak mówię, zrobiło się tłoczno w ogródku, bo wprowadziło się parę osób i nie chciałem przy nich już nagrywać, bo nie będę uciszał 5 osób czy 6, żeby byli cicho, bo Wojtuś chce sobie film nagrać. Z wielkim zaskoczeniem było to, że mam taki duży odzew tu w Danii, że ludzie sami proponują, że przyjadą po mnie ileś kilometrów, tak jak teraz jestem tu. Marcin wsiadł i przyjechał prawie 40 kilometrów po mnie, żeby mnie przywieźć, żebym sobie mógł w ich ogródku pogotować. Mega zaskoczenie. To są pozytywni ludzie. Od takich ludzi powinniśmy się uczyć. Ja też jestem pozytywny, ale jak ktoś mi zajdzie za skórę, no to już wtedy nie jestem miły. Tylko mówię, wracając do hejtu, zanim coś głupiego napiszesz, weź się zastanów, co ty robisz, bo ten jest psychicznie odporny, a ten drugi, nie wiem, dostanie jakiejś traumy, depresji. I tyle na ten temat, bo to był rozmawiał, rozmawiał, rozmawiał. Może jak zostanę pastorem. Wracając jeszcze do sosu, nie wylewamy marynaty, bo jeszcze ją wykorzystamy. Teraz czekamy jakieś 2 godziny, wrzucamy to na grilla, a z sosu zrobimy sos, który podgrzejemy i użyjemy do ryby. To co? Będziemy za 2 godziny grillować rybkę.
Jak widzicie, rybka mi się grilluje. Stawiamy rundelek. Mamy tu moją marynatę. Dodajemy. W przepisie miał być olej sezamowy. Ja mam oliwę, bo nie mogłem tego znaleźć. W ogóle wczoraj latałem za łososiem. Tak jak chodzę do Lidla, zawsze on jest. Mówię teraz tu o Danii. Zawsze on jest. A wczoraj chciałem kupić i go nie było. I kupiłem go w innym sklepie. No dobra, wracamy do gotowania. A! Pani domu przygotowała, bo ja przywiozłem z sobą brokuły, bo brokuły też pasują do łososia, ale niestety go nie ugotowałem. Ugotuję je w domu, jak wrócę do domu. Dostałem szparagi. Pani domu mi zrobiła szparagi. Wrzuciła je na wrzątek. Najpierw wodę osoliła, trochę posłodziła. Szparagi zostały wrzucone na 3 minuty. Później troszeczkę podgrzane na klarowanym masełku z czosnkiem. Po czym poznajemy, że szparagi są świeże? Jak bierzemy i je łamiemy i one pękają. Tak łatwo pękają, trzaskają. Po tym poznajemy, że szparag jest świeży. Tak usłyszałem kiedyś u Okrasy. Pozdrawiam cię, Okrasa, kiedyś razem ugotujemy. Ja wiem, że mnie kiedyś zaprosisz. Tak jak i ciocia Gessler i cała ta śmietanka. Ale to kiedyś. To znaczy do MasterChefa będę się wybierał, ale mi się wydaje, że za parę lat. Teraz mam 42 albo nie, czekajcie, 43, dobra, nieważne, 42 albo 43. Postanowiłem, że na 50 pójdę, o ile ten program jeszcze będzie istniał. Albo może już będę miał swój. Marynatę wlegamy do garnka. Ja na razie odstawię, bo trochę przesadziłem z temperaturą. I mieszamy. I no jak? No robimy to przez jakieś 10 minut. Jak to mówią profesjonalni, dobra, nie będę mieszał, bo Seba będzie krzyczał, że tylko mieszanie było słychać. No i chciałbym zaznaczyć jeszcze, że mam nowy mikrofon i pewnie będziecie mnie lepiej słyszeć. Gotujemy to jakieś 10 minut, aby nam się ten sos zredukował. To chyba było profesjonalnie, co? No. I w ten sposób będziemy mieli sos do naszego łososia.
A wracając do jeszcze mikrofonu. Mikrofon mikrofonem, pozdrawiam pana, który mi go sprzedał i doradził. Ale miałem jeszcze pozdrowić, zapomniałem, miałem pozdrowić panią, która mnie obsługiwała. Ostatnio kupowaliśmy też telefon, zainwestowałem w telefon, żeby też było mnie lepiej widać. To znaczy, zainwestowałem. Na raty wziąłem. Anetka mi wzięła. Dziękuję ci, Anetka. Zawsze to jakaś inwestycja. Obiecuję, że będę raty spłacał. I miałem pozdrowić panią z okienka, nie pamiętam jak ma na imię, ale pozdrawiam. I pozdrawiam też chłopaków, z którymi wracałem ostatnio do Danii. Bartosza i Wiesława, którzy się śmiali, że w bagażniku wiozą pół świniaka, bo ja miałem tyle mięsa z sobą. Ale jeszcze była pogoda i mogłem sobie pozwolić. Teraz stwierdziłem, że już nie będę woził mięsa z Polski, tylko kupię je tu na miejscu, bo mam parę znajomości, to może coś tam taniej dostanę. Sos nam się zredukuje, zaraz konsumujemy. To co, przystępujemy do jedzenia. Chciałbym jeszcze coś sprostować, bo cofnąłem sobie film, tam użyłem słowa ciapaci, żeby ludzie nie odbierali mnie jako rasistę, bo ja naprawdę nim nie jestem. Ja kocham wszystkich ludzi. Takie małe sprostowanie, żeby nie było, że hejterzy zaraz będą wbijać śrubę Wojtkowi. Bierzemy rybkę z grilla do konsumpcji. Biorę najmniejszy kawałek. Później wam położę to na talerz, zrobię zdjęcie. Wezmę obie z dwa szparagi. Sos nam się ładnie zredukował. Jakbyście mieli za mocno gęsty, to proponuję dolać trochę wody. Nic się nie stanie. Chciałbym wam powiedzieć, że te danie robię pierwszy raz. Dzisiaj. Zobaczyłem je. Stwierdziłem, że jest fajne. Stwierdziłem, że jest proste. Że oczywiście dostaniecie sobie produkty w Biedronce, w Lidlu. Nie jest to drogi produkt, no chociaż łosoś. Ale można trafić na promocję, nie ten. Nie oszukujmy się. Zresztą podnieśli najniższą krajową, to czasu do czasu łososia można zjeść. To co? Sezam posypany. Przystępujemy. Najpierw posmakujemy.
Bardzo dobre. Szparagi. A teraz gwóźdź programu. Powinniśmy jeszcze ściągnąć skórę. Ja grilluję ze skórą, żeby mi się to nie rozleciało. Bo też nie wiedziałem, w jakim stanie jest ta ryba, ile leżała w chłodni. Możecie też, taka mała uwaga, ja na początku posoliłem rybę. I popieprzyłem. Możecie jej nie solić, bo ten sos sam w sobie ma nutkę słoną, ale jest rewelacja. I zobaczycie, że będziecie robić. Zobaczycie, mi smakuje, wam też będzie smakować. Także tak, pozdrowienia już były, pozdrowienia chłopaków, pozdrawiam was wszystkich, dziękuję, że mnie oglądacie. Mam nadzieję, tak naprawdę to jest tak miła i sympatyczna atmosfera, że jak kiedykolwiek moja rodzina do mnie doleci, bo chciałbym kiedyś z nimi tutaj iść do Legolandu, to na pewno odwiedzimy tą rodzinę, bo są zajebiści. Mama uśmiechnięta, tata uśmiechnięty, dzieciaki uśmiechnięte. Nic, tylko się przeprowadzać. Pozdrawiam i zapraszam do oglądania mojego kanału. Cześć!